Straszne Suwałki. Przewodnik grozy po mieście i okolicy. Mogiłki na Zarzeczu. Cmentarz Siedmiu Wyznań. Przy ulicy Zarzecze, niedaleko mostu na Czarnej Hańczy, znajduje się zupełnie wyjątkowe miejsce. Prawdopodobnie jedyne takie w Polsce i jedno z nielicznych na świecie. Cmentarz Siedmiu Wyznań. Ten kompleks cmentarny powstał na początku dziewiętnastego wieku, kiedy to zlikwidowano cmentarz parafialny przy kościele Świętego Krzyża, gdzie obecnie mieści się Park Konstytucji trzeciego Maja. O tym, że na suwalskich mogiłkach straszy, pisała już sama Maria Konopnicka w swojej noweli z cmentarzy. Kiedyś lęk budziły przede wszystkim pochówki samobójców, których tradycyjnie chowano przy płocie. Krążyły również liczne opowieści o duchach, które miały się ukazywać na suwalskiej nekropolii. Tę historię opowiedziała moja prababcia. Rzecz działa się jeszcze przed wojną. Pewien chłopak z dziewczyną wybrali się którejś niedzieli na zabawę. Żeby skrócić sobie drogę, postanowili przejść przez cmentarz. W pewnym momencie chłopak się potknął i o mały włos nie wywrócił. Okazało się, że zaczepił o szkielet wystający z zapadniętego grobu. Młodzieniec rozzłościł się, chwycił kość i odrzucił daleko przed siebie. Kiedy para dotarła na zabawę, młodzi zobaczyli dziwnego gościa. Szarą damę. Ubrana była w szare ubranie, jej twarz i włosy wydawały się poszarzałe. Dama wpatrywała się intensywnie, nie odwracając od nich oczu. Zdawało się, że przeszywa ich wzrokiem. Kiedy zaczęli tańczyć, dama przesunęła się za ramię młodzieńca i zaczęła mu szeptać do ucha. Odnieś moje kości na miejsce, odnieś moje kości na miejsce, odnieś moje kości na miejsce, odnieś moje kości na miejsce. Przerażony chłopak zrobił się blady jak ściana, a niedługo potem bezwładnie osunął się na ziemię. Okazało się, że zmarł na atak serca. Kim była tajemnicza dama? Tego nie wiadomo. Nikt jej więcej nie widział. Inna historia opowiedziana przez moją prababcię dotyczyła złodziei cmentarnych, pospolicie zwanych hienami. Otóż mieszkała sobie w Suwałkach pewna dziewczyna. Słynęła nie tylko z urody, ale też ze swojej pracowitości i przemiłego charakteru. Była bardzo lubiana przez sąsiadów i rodzinę. Akurat miała wyjść za mąż. Ojciec kupił jej na targowisku piękną suknię ślubną.
Dziewczyna wyglądała w niej przepięknie. W dzień swojego ślubu zdawała się być najszczęśliwszą osobą na świecie. Była piękna, młoda, wychodziła za ukochanego. Na drugi dzień po ślubie jednak zaczęła nagle słabnąć. Siły ją opuszczały z każdym dniem. Umarła nagle po dwóch tygodniach. Jak się okazało, suknia, którą kupił jej ojciec, była przesiąknięta trupim jadem. Należała ona bowiem do innej młodej dziewczyny, która zmarła miesiąc wcześniej, nie doczekawszy nawet ślubu. Do trumny ubrano ją w białą suknię z welonem. Pod osłoną nocy chciwi grabarze rozebrali jej ciało, a feralną suknię sprzedali na rynku. Bez względu na to, czy te historie są prawdziwe, czy nie, warto samemu wybrać się na suwalski cmentarz. Nie tylko w poszukiwaniu duchów. Najstarszą jego częścią jest cmentarz katolicki, który powstał w tysiąc osiemset dwudziestym roku. Został przeniesiony z terenu, gdzie obecnie znajduje się Park Konstytucji trzeciego Maja. Podobno przy ostatnich remontach ścieżek parkowych znaleziono tam jeszcze jakieś kości, szczątki doczesne dawnych Suwalczan. Dawny cmentarz otaczał drewniany kościół pod wezwaniem podniesienia Krzyża Świętego. Kiedy świątynia uległa uszkodzeniu po nawałnicy, która przeszła przez miasto w tysiąc osiemset osiemnastym roku, podjęto decyzję o przeniesieniu nekropolii na teren za rzeką. Z czasem wyrosły przy nim kolejne cmentarze. Najpierw ewangelicki, gdzie spoczęli luterańscy przybysze z Prus Wschodnich, Mazurzy i Niemcy oraz Kalwini przybyli z Francji wraz z Napoleonem, Szkoci sprowadzeni tu przez hrabiego Paca oraz Litwini. Kolejny to prawosławny, na którym pochowano rodziny urzędników i oficerów sprowadzonych tu przez cara podczas zaborów, a obok nich swoje miejsce spoczynku znaleźli starowierzy, nazywani też staroobrzędowcami, którzy schronili się na Suwalszczyźnie po reformie Nikona. Obok niego przytulony jest żydowski kirkut, zdemolowany przez hitlerowców podczas drugiej wojny światowej. Najmłodszy z nich to muzułmański mizar, który został wydzielony na potrzeby pochówku carskich żołnierzy, głównie Tatarów oraz Turków, jeńców wojennych z czasów wojny krymskiej. Na suwalskich cmentarzach zachwycić mogą stojące tam kaplice. Strzelista katolicka, zaprojektowana w tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim roku w stylu neogotyckim przez Karola Majerskiego, nazywanego też budowniczym Suwałk. Prosta w formie ewangelicka i zachwycająco błękitna prawosławna, pełniąca dziś funkcję cerkwi parafialnej pod wezwaniem Wszystkich Świętych.